Cześć, miło Was widzieć jeszcze raz. Słuchajcie, dzisiaj odniesiemy się poniekąd do poprzedniego odcinka, czyli odcinka, w którym rozmawialiśmy o prawidłowym wzorcu oddechowym. I dzisiaj porozmawiamy o czymś, co jest w linii prostej połączone z tym tematem, a mianowicie ze stabilizacją centralną. Słuchajcie, stabilizacja centralna to jest takie słowo klucz wielu trenerów, którzy jak chcą być mądrzy, to właśnie mówią, że musimy popracować nad pana stabilizacją centralną, ale tak na dobrą sprawę mało kto wie, co to znaczy. Może na początek wyjaśnijmy, co znaczą te słowa. Słuchajcie, nasze ciało jest pomyślane tak, żeby maksymalnie stabilizować kręgosłup. I tak jak kręgosłup piersiowy, który ma bardzo dużą mobilność, jest wystabilizowanym układem kinematycznym zamkniętym, że tak będę mądry, czyli naszą klatką piersiową, czyli on jest stabilny cały czas non-stop, to tak nasz kręgosłup lędźwiowy już nie ma takiej opcji i musiały być tutaj zainstalowane pewne mięśnie, które tą stabilizację właśnie w tym rejonie naszego ciała zapewniają. I to jest cała grupa mięśni, które powinny grać jak jedna dobrze zgrana drużyna, a to się bardzo rzadko zdarza w dzisiejszych czasach. O jakich mięśniach tutaj mowa? Na pewno każdy zna kaloryfer, tak, mięsień prosty brzuch, tak, jeden z ładniejszych mięśni.
Mięśnie brzucha.
Później mamy pod nim mięśnie skośne, zewnętrzne i wewnętrzne. O nich też już tam ktoś może coś tam słyszał, może nawet trenował, ale poniżej zaczynają się najciekawsze rzeczy, które największy wpływ mają na naszą stabilizację centralną. Czyli taki walec, który wylepia nas tutaj od środka, czyli to jest mięsień poprzeczny brzucha, o którym dzisiaj będziemy mówić, czyli walec, mięsień poprzeczny brzucha się rozciąga tak na dobrą sprawę od pępka i przykleja się do kręgosłupa lędźwiowego, tak? Z góry jest oblepiony przeponą, oczywiście to wszystko jest razem połączone, z dołu mięśniami dna miednicy, no i jeszcze z tyłu jest mięsień wielodzielny, czyli takie grupa małych mięśni, które są ulokowane pomiędzy różnymi kręgami naszego kręgosłupa i to wszystko powinno działać, tak jak powiedziałem, jak jedna dobrze zgrana drużyna. Mam nadzieję, że nie za bardzo skomplikowałem, bo teraz wejdziemy troszkę głębiej. Słuchajcie, mamy stabilizatory, można powiedzieć, dynamiczne i statyczne. Te statyczne, one są w naszym ciele po to, żeby się spięły i trzymały. Tak? One stanowią taką bazę stabilizacyjną dla naszego organizmu. I właśnie to jest ten mięsień poprzeczny brzucha. On się napina, czyli zasysa się i dzięki temu mięśnie, które są bardziej zewnętrzne do niego, czyli prosty brzucha i skośne, mogą pełnić swoją funkcję stabilizacyjną dynamiczną. Co to znaczy? Słuchajcie, człowiek jest istotą rotacyjną, tak? My bardzo dużo się rotujemy, chodząc na nogach, może tego nie widać, ale to jest, tak właśnie działa nasze ciało.
I mięśnie brzucha stabilizacyjne, które są odpowiedzialne za dynamiczną funkcję, właśnie stabilizują nas we wszystkich ruchach. Jak chodzę, jak skaczę, jak biegam. Tak? Problem polega na tym, że jeśli mięsień poprzeczny brzucha, czyli ta najgłębsza warstwa jest osłabiona, jest wyłączona, no to te mięśnie, które powinny pełnić rolę dynamiczną, czyli stabilizować nas w tych wszystkich ruchach, zaczynają pełnić rolę statyczną. Czyli one się spinają i trzymają. I popatrzcie, jaka jest ciekawa rzecz. Jeśli to wszystko się pospina, to ja już nie mam tutaj ruchomości kręgosłupa. Ja zaczynam się już zachowywać jak taki robocik, a nie o to chodzi w ogóle w naszym ciele i nie po to ewolucja pracowała nad naszym gatunkiem przez 200 tysięcy lat, a to i dłużej, żebyśmy teraz odwracali te wszystkie zależności. Dlatego jeśli chcemy mieć prawidłową stabilizację centralną, to musimy bardzo duży jakby akcent na początku położyć na poprzeczny brzucha. Ja wiem, że na ten moment to może się brzmieć bardzo zagmatwanie, ale zaraz pokażę na Kamilu, o co chodzi i to wszystko będzie dla Was jasne jak słońce. Tak? Czyli co? Na przykładzie pokażemy Wam, jak to wszystko działa. Przejdziemy teraz do praktyki i pokażę Wam, jak trenować tego dziada, jakim jest poprzeczny brzucha. W poprzednim odcinku powiedziałem Wam o wzorcu oddechowym i o tym, że jak widzę, że się uwypukla brzuch, to jest dla mnie sytuacja, w której czerwona flaga się w mojej głowie pojawia, że ten poprzeczny brzucha może być osłabiony. Bo na szczęście poprzeczny brzucha ma jedną funkcję, jak się zepnie. Po prostu zaczyna zasysać wszystko do środka. Ok? Czyli dla mnie najprostszą wskazówką jest po prostu wciąganie pępka. Moi wszyscy podopieczni już dokładnie wiedzą, o co chodzi, kiedy mówi wciągnij pępek, wciągnij bebzon i tego też Was dzisiaj nauczę. Kolana zegnij bardzo Cię proszę. Oczywiście będziemy bazować na poprzednim odcinku, gdzie już będę chciał wzorzec oddechowy prawidłowy wykorzystać, czyli będę chciał oddychać do klatki piersiowej, a nie do brzucha. I teraz popatrzcie, pierwsze ćwiczenie, biorę duży wdech do klatki piersiowej i z wydechem sycząc jak wąż, możesz zrobić wydech, bo powiem, jak przez taką rurkę zaczynamy powolutku wciągać pępek, czyli jest... Dlaczego chcemy syczeć? Mięśnie brzucha są mięśniami wydechowymi. One asystują do tego, żeby wytłoczyć całe powietrze z naszej klatki piersiowej. Dlatego jeśli chcemy je trenować, to musimy ten wydech wydłużyć. Ok? A sycząc, bardzo fajnie i prosto możemy to zrobić. Jedziemy. Wdech do klatki piersiowej i teraz sycząc, coraz mocniej wciągasz pępek. Nie chodzi mi tutaj o napinanie mięśni brzucha, tylko i wyłącznie o wciąganie. Wciągaj 360, wciągaj, wciągaj. Dobra, trzymaj go i dobierz troszkę wdechu. I dociągaj.
Z każdym wydechem staramy się go jeszcze mocniej napiąć. Dobierz trochę wdechu. I popatrzcie, w trakcie wdechu nie pozwalamy mu wypaść. Dawaj, jeszcze dociągaj. Nie napinaj mięśni, tylko wciągaj. I jeszcze jeden wdech. O, właśnie. I ostatni. Musisz teraz na maksa, na maksa dociągać. Nie napinaj mięśni, tylko wciągaj. O, właśnie. I luz.
<laughs> Ale, no boli.
Słuchajcie, chodzi o to, żeby nie napinać. Mówiłem wam dlatego o tych stabilizatorach dynamicznych i statycznych. Nie chcemy napinać prostego mięśnia, nie chcemy napinać skośnych. Nam tutaj tylko i wyłącznie chodzi o wciąganiu pępka. To jest zupełnie inna praca naszego centrum i jak dobrze wykonacie to ćwiczenie, to poczujecie takie mięśnie, jakby się zaktywizowały troszkę głębiej. Nie ten od brzuszków, tylko coś tam się głębiej ruszyło. I to jest bardzo dobre samopoczucie, to znaczy, że zaktywizowaliście prosty brzucha. Teraz to jest tylko i wyłącznie pokazówa, bo teraz chcemy wykorzystać to w jakimś ćwiczeniu. Może zróbmy planka i pokażmy, jak aktywizować mięsień poprzeczny brzucha w takim ćwiczeniu, jakim jest plank. I teraz popatrzcie, to jest najczęściej wykonywane chyba ćwiczenie na brzuch i najczęściej jest ono wykonywane niepoprawnie. Kamil ustawił się teraz do planka. Po co mi jest ta pomoc? Wy możecie w domu wykorzystać zwykły kij od miotły, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. Słuchajcie, chcemy mieć 3 punkty styku, nic nie zmienia, jest ok. Nic nie zmienia, tak jak się ustawiłeś. 3 punkty styku naszego kręgosłupa, żeby zachować neutralne krzywizny. I teraz popatrzcie, co się dzieje u Kamila. Jest pogłębiona lordoza szyjna, wywalona kifoza piersiowa, pogłębiona lordoza lędźwiowa. Tego nie chcemy. Dlatego położę na ciebie kija. Głowa, tak jest. Biodra muszą się znaleźć na wysokości barków. Rozszerz kolana, tak jest. Głowa w dół i w retrakcję. Retrakcja głowa to jest coś takiego. Jakbyśmy chcieli do tyłu dać szyję. O, pięknie. I teraz popatrzcie, jak mi się naprawiły krzywizny. Nawet leciutko ci puszczę miednicę w drugą stronę, w drugą stronę. O, właśnie. Popatrzcie, tutaj mi musi się zmieścić ręka, czyli mam tą lordozę, mam kifozę, mam lordozę szyjną. Widzicie, jak się zmieniła pięknie pozycja? Kolejna rzecz. Ręce są na równo. I teraz robimy to samo ćwiczenie, które robiliśmy na ziemi. Czyli wdech do klatki piersiowej i z wydechem wciągasz pępek bez napinania mięśni brzucha. Wciągaj, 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 wciągaj. Dobra, dobierz wdechu, ale nie puszczasz brzucha. Dociągaj. Wdech. Syczemy jak wąż.
No, to boli.
To boli.
To boli.
Zobaczycie, że osoby, które trzymają planka po kilka, kilkanaście minut, nagle jeśli zaangażuję mięsień poprzeczny brzucha i ustawiam się do takiej prawidłowej pozycji, tak jak to zrobiliśmy teraz, nagle okazuje się, że to jest bardzo ciężkie ćwiczenie. Ok?
Mhm.
Ja może pokażę, jak to wygląda.
Czapkę wywalamy. Czyli popatrzcie, ustawiamy kija. Sprawdźmy. Ok? Cyk. Mam odcinek, głowa mi przylega, odcinek między łopatkami i miednica. I teraz wykonuję wdech do dołu klatki piersiowej i z wydechem zaczynam wsysać pępek. Jest. I wciągamy pępek. W trakcie wdechu nie puszczam pępka, dobieram trochę wdechu do klatki piersiowej i znowu dociągam pępek. Znowu wdech, nie puszczam pępka, dobieram trochę do klatki piersiowej i znowu wciągam pępek. Jak wydaje wam się, że już nie możecie dalej wciągać pępka, nieważne, myślcie o tym, że jeszcze troszeczkę, jeszcze milimetr, jeszcze milimetr. I jak zrobicie takie 10 wdechów, to gwarantuję wam, jeśli wykonacie to ćwiczenie poprawnie, że wasze mięśnie stabilizacyjne będą bardzo mocno odpalone. Dlatego też powiedziałem, że ten odcinek łączy się z poprzednim odcinkiem, bo jeśli nie naprawicie wzorca oddechowego i nie nauczycie się pracować klatką piersiową w trakcie wdechu, tylko będziecie wywalać brzuch, no to to ćwiczenie wam nie wyjdzie. Czyli najpierw naprawiacie wzorzec oddechowy, druga sprawa, zaczynamy aktywizować poprzeczny brzucha i powolutku zaczyna nam się to układać w taką jedną pełną całość. Oprócz planka pokażę Wam jeszcze jedno bardzo fajne ćwiczenie, które jest poniekąd może troszkę łatwiejsze i nazywa się to ćwiczenie zdechły robak. Za chwilę zobaczycie, że będę wyglądał jak stonka po opryskach. Popatrzcie, kładziemy się na ziemi, znowu są te trzy punkty styku. Jedną rękę wkładam pod odcinek lędźwiowy, żeby zagwarantować, że leciutko tym odcinkiem lędźwiowym dociskam tą rękę. Dlaczego? Bo jeśli będę wykonywać to ćwiczenie i poczuję, że odcinek lędźwiowy oderwie się od mojej ręki, to jest koniec. To ćwiczenie przestaje Was wzmacniać i zaczyna Was rozwalać, dlatego to dociśnięcie lekkie odcinkiem lędźwiowym ręki będzie tutaj kluczowe. Drugą rękę kładziemy na brzuchu, żebyśmy dokładnie wiedzieli, że ten brzuch nam się nie wywala. To jest kolejny bardzo ważny aspekt tego ćwiczenia. I teraz popatrzcie, bierzemy znowu wdech do klatki piersiowej, do dołu klatki, zapełniamy się od dołu i z wydechem, wciągając pępek i sycząc jak wąż, zaczynam prostować nogę. Wygląda prosto, ale nie jest to wcale takie proste, jeśli chcemy dobrze utrzymać stabilizację centralną. Jeszcze raz pokażę. Wdech do dołu klatki, przez nos i wydychamy. I teraz popatrzcie.
Nie może wystąpić taka sytuacja, w której ja wyprostuję nogę i zaczyna mi się uwypuklać brzuch. Ok? To jest zła sytuacja. I zła sytuacja jest też wtedy, kiedy zaczynam prostować nogę i odcinek lędźwiowy zaczyna mi się odrywać od tej ręki. Dlatego to jest ręka, która nam pilnuje odcinka lędźwiowego, to jest ręka, która nam pilnuje brzucha. Jeszcze raz ostatni pokazuję. I super. I wtedy wykonujemy od 5 do 10 powtórzeń na kończynę. Jeśli już jesteście przekotem, to możecie spróbować wykonywać z dwoma nogami, ale to już jest ćwiczenie dla zaawansowanych. Czyli macie dwa ćwiczenia. Plank oddechowy, nazwijmy go roboczo, i zdechły robak wykonany w takiej wersji, gdzie bardzo duży akcent kładziemy na poprzeczny brzucha i na prawidłowy wzorzec oddechowy. Jeśli te dwa ćwiczenia włączycie do swojej codziennej nawet rutyny, to zobaczycie, jak bardzo mocno wzmocni się Wam tutaj ten rejon Waszego ciała, gorset mięśniowy, a także poprawi się stabilizacja centralna, a co za tym idzie, może też Wam zmaleją Wasze bolączki w odcinku lędźwiowym, piersiowym, biodro albo nawet i kolano. I teraz to wszystko, o czym tutaj mówiliśmy, czyli oddechy do dołu klatki piersiowej i angażowanie poprzecznego brzucha w trakcie stabilizacji, będzie stanowiło fundament absolutnie do każdego ćwiczenia, które będziecie później wykonywać. Czyli w przysiadach taki wzorzec oddechowy i stabilizacyjny będzie występował w martwych ciągach, w wyciskaniu, w podciąganiu, absolutnie w każdym ćwiczeniu. Dlatego też nie olewajcie tego tematu. Poświęćcie trochę czasu, żeby nauczyć się rozszerzać klatkę 360 stopni i aktywizować poprzeczny brzucha, bo to Wam później jakby zaowocuje na przyszłość.
Aleks, więc podsumowując, pokazałeś teraz dwa ćwiczenia, które są jednymi z lepszych ćwiczeń, jeśli chodzi o stabilizację centralną, co pomoże nam jakby w tym dobrym wzorcu oddechowym, no i pomoże nam lepiej trenować oraz nie zrobić sobie kuku na siłowni.
Dokładnie tak. Jeśli mamy mocną stabilizację centralną, bo specjalnie nie chcę używać tutaj określenia, że mocny brzuch, bo nam się to najczęściej kojarzy z mięśniem prostym brzucha. On jest...
I z tym kaloryferem na siłowni.
Tak.
Tak.
Ja spotkałem też dużo osób, które mają ten kaloryfer, ale mają słabą stabilizację centralną, bo nie trenowali poprzecznego brzucha.
I dużo osób, które tego kaloryfera nie mają, ale mają bardzo dobrą stabilizację centralną.
Nie mają, tak, dokładnie tak. Dlatego musimy zacząć naprawiać swoje ciało od tych najgłębszych warstw. Jeśli poprzeczny brzucha, nauczycie się nim pracować i zarządzać, później możemy na to dodawać ćwiczenia na prosty, na skosy, ale wszystko po kolei, tak? Najpierw musimy się nauczyć chodzić, zanim się nauczymy biegać. Najpierw się musimy nauczyć pracować poprzecznym brzucha i wzorcem oddechowym, zanim zaczniemy wykonywać bardziej skomplikowane ćwiczenia, a te dwa plus ćwiczenia oddechowe z poprzedniego odcinka będą świetnym startem dla każdego absolutnie, jeśli chce ten temat zaadresować, a mówię Wam, że warto, bo Ta część naszego ciała jest niezwykle kluczowa dla całego naszego ruchu i biomechaniki, a także i oddychania i całej reszty rzeczy, gdyż tak jak powiedziałem, nasze ciało to są naczynia połączone. Wszystko ma wpływ na wszystko.
Tak. No i musimy przyznać, że dzisiaj na siłowniach faktycznie jest taki trend, że idziemy na siłownię, ćwiczymy, ćwiczymy klatę, triceps, biceps. O nogach niektórzy już zapominają, a co dopiero o mięśniach brzucha, gdzie naprawdę coraz rzadziej widzę osoby ćwiczące faktycznie mocno mięśnie brzucha. Jak już ćwiczą, to robią to na maszynach, byle jakich, żeby tylko kaloryfer pokazać, ale nikt nie mówi o tej stabilizacji. No a później mamy masę kontuzji, zły oddech, niedotlenienie i tak dalej, i tak dalej. Także zadbajcie o podstawy tego treningu, a będziecie mieli dużo lepsze efekty.
Dokładnie.